Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj najprostsze chyba śmietankowe lody ze słodzonymi maślanymi orzechami. Lekko słodkie, choć bez cukru, z kawałkami orzeszków i pysznym orzechowym sosem, przyjemnie chłodzące w upalne dni. Wystarczy kilka minut na przygotowanie masy, po czym wstawiam do mrożenia i za kilka godzin lub następnego dnia można cieszyć się smakiem śmietankowych lodów z dodatkami. Pyszne. Zainteresowanych serdecznie zapraszam do wideo przepisu, a przepis pisany i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv. No i do dzieła. Mam tu pół szklanki orzechów, u mnie pekany, mogą być dowolne ulubione orzechy, ja często sięgam po laskowe lub włoskie także. Orzechy przekładam na deskę i siekam, ale nie na taką orzechową mączkę, tylko tak, by były wyczuwalne kawałki orzechów. Coś takiego? Na gorącą patelnię wkładam łyżkę masła i je roztapiam. Gdy tylko zaczyna się topić, wyłączam grzanie, żeby tego masła nie rozgrzać za mocno. Ono ma być po prostu płynne. Dokładam przygotowane orzechy i mieszając, osnuwam je masłem. Na koniec posypuję erytrytolem w pudrze. Ja po prostu mielę go w młynku do kawy. Dodaję jakąś jedną, dwie łyżeczki. Mieszam i odstawiam na bok, by moje słodkie orzechy w maśle przestygły. Do misy miksera wlewam 400 ml śmietanki kremówki, czyli 30% lub 36%, u mnie 30%. Dodaję jedną łyżkę ekstraktu waniliowego i 1/4 szklanki erytrytolu w pudrze, ten mielony w młynku do kawy. Tak naprawdę słodzę do smaku. Ja nie robię zbyt słodkich lodów, ale tu jest moment na dosłodzenie po swojemu, więc można dosłodzić mniej lub bardziej. I na koniec dodaję szczyptę soli, która podkręci smak. Włączam mikser i ubijam na dość sztywną, bitą śmietanę. Ok? Raz jeszcze delikatnie mieszam, upewniając się, że śmietana jest dobrze ubita. Czubki stoją, są sztywne, więc jest ok. Do tak przygotowanej bazy lodów dodaję teraz moje orzechy z patelni. Część z nich odkładam do dekoracji z wierzchu, resztę przekładam do masy. Delikatnie mieszam, rozprowadzając orzechy równomiernie po całości. No i przekładam do pojemnika z pokrywką, delikatnie dociskam tę masę do dna, a z wierzchu robię esy floresy oraz takie nieregularne zagłębienia, które za chwilę skropię sosem. Ok, gotowe. Pięknie to wygląda. Odstawiam na chwilę na bok. Teraz sos. Do naczynia wkładam jedną, dwie łyżeczki masła orzechowego. U mnie zwykle domowe, dziś biorę migdałowe. To jest bardzo krótki skład, same zblendowane migdały ze szczyptą soli. Moją technikę robienia masła orzechowego prezentowałam w osobnym filmie, podlinkuję go dla Was obok i w informacjach pod tym wideo. Do masła orzechowego dodaję kilka łyżek kremówki. W sumie nie podam tu precyzyjnych ilości, ale leję ją stopniowo, tak by uzyskać gęsto płynny sos i starannie mieszam. Jeśli trzeba, rozcieńczam do pożądanej konsystencji dodatkową kremówką lub wodą. I dodam jeszcze, że taki sos można dosłodzić do smaku. Mi wystarczy naturalna słodycz orzechów i kremówki, ale jeśli lubicie bardziej słodkie sosy, to łyżeczka skosztować i dosłodzić według własnych kubków smakowych. Sosik gotowy, taką ma konsystencję.
Skrapiam nim teraz masę śmietankową z wierzchu oraz posypuję odłożonymi wcześniej orzeszkami. Jeśli przepis Ci się podoba, wciśnij kciuk w górę, żeby algorytm YouTube'a polecił go większej ilości osób oraz zasubskrybuj kanał, by mieć stały dostęp do nowych przepisów. Dodaję je co tydzień, zatem subskrybuj oraz wciśnij dzwoneczek obok, aby otrzymać powiadomienie o nowych odcinkach. A jeśli już subskrybujesz kanał, serdecznie Ci dziękuję za okazane wsparcie oraz znak, że to, co robię, jest dla Ciebie przydatne. Dzięki. Resztę sosu wstawiam do lodówki i będę nim polewać lody już po zamrożeniu. No i gotowe. Przyznajcie, że nasze przyszłe lody już teraz wyglądają całkiem smakowicie. Przykrywam je teraz i wstawiam do zamrożenia na 4 godziny lub na noc. A tu już gotowe. Z uwag praktycznych, jeśli wyjmuję je po 4 godzinach, to będą w sam raz do podawania, zmrożone, ale wciąż kremowe i łatwe do krojenia. Jeśli trzymam je w zamrażarce dłużej, to raczej mocniej stwardnieją, więc wyjmuję je dobrą chwilkę przed podaniem, by postały trochę w temperaturze pokojowej i dopiero wtedy porcjuję i podaję. A jak podawać? No tak jak lubicie. Można je kroić w plastry i serwować w ten sposób lub nabierać łyżką do lodów. Niezależnie od formy podania, ja lubię je jeszcze skropić przygotowanym wcześniej sosem orzechowym, by podbić ich smak i uatrakcyjnić wygląd na talerzykach, miseczkach lub w pucharkach. Tu plastry, tu kulki i obie wersje zachęcają do skosztowania. Smakują cudownie w upalne dni, nie mają w sobie szalonej ilości cukru, bo słodziłam je po prostu inaczej, jak widzieliście, a te kawałki słodkich, maślanych orzechów oraz sosik, którym są polane, robią naprawdę dobrą robotę. Pyszne, proste domowe lody orzechowe polecają się do Waszych zamrażarek oraz na Wasze talerze. Smacznego! Mam nadzieję, że przepis się przyda. Jeśli zechcesz z niego skorzystać, to przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie TV. Link jak zawsze w informacjach pod filmem. Wystarczy tylko kliknąć. Serdecznie zapraszam. No i co? Dziękuję za uwagę, za dooglądanie do końca. Przypominam o zasubskrybowaniu kanału, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, oraz o wciśnięciu dzwoneczka obok, dzięki czemu pozostaniemy w kontakcie. Subskrybującym zaś dziękuję za subskrypcję i za wsparcie. Przepysznych lodów śmietankowych z orzechami Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!